Rozmawiam z panem profesorem Jaczewskim. Panie profesorze, zauważyłam na ścianie u pana portret mężczyzny. Kto to jest?
Proszę Pani, jest to mój dziadek i to jest bardzo ciekawa historia, powiedziałbym taka nawet no, trochę romantyczna. Mianowicie on mieszkał w ogóle, mieszkali w Rosji, jego babka była, matka jego była księżna Golicyn. To byli ziemianie, im się w ogóle dobrze powodziło. No i on się rozszedł ze swoją pierwszą żoną, kiedy mój ojciec miał 7 lat. I ojciec przyjechał do Polski, wrócił, bo on był pochodzenia polskiego, aczkolwiek mocno już zruszczały. Natomiast ten dziadek, no on po raz drugi się ożenił, też z Rosjanką polskiego pochodzenia. No i w Petersburgu, wtedy jeszcze, no tak, w Petersburgu, bo to było jeszcze przed wojną światową, założył pracownię, taki instytut mykologiczny ochrony roślin. Potem miał kontakty światowe. Mam zdjęcia jego z Ameryki, kiedy tam jeździł na jakieś kongresy. No i w Szwajcarii dużo przebywał, był wykładowcą, był profesorem, w ogóle miał tytuł profesora uniwersyteckiego. W Genewie założył ogród botaniczny w Genewie i dostałem wycinek z gazety genewskiej, w którym pisało, że profesor Artur Jaczewski założył ten ogród i póki mieszkał w Genewie, to ogród się rozwijał, a jak on wyjechał z powrotem do Petersburga, to ten ogród podupadł, prawda, i tak dalej.
W Genewie?
Natomiast myśmy nie mieli z nim żadnego kontaktu, ponieważ oni się z tą babką moją dość nie lubili. <laughs> No i ojciec nie miał z nim żadnych kontaktów. Znaczy wiedzieliśmy, że gdzieś tam w Petersburgu istnieje. W Leningradzie w 1932 roku umarł, to nawet w polskich gazetach pisali o tym, że umarł, stąd żeśmy się dowiedzieli. Jakieś 7-10 lat temu dostałem telefon od profesor z mykologa z Łodzi, która zadzwoniła do mnie z zapytaniem, że odbywa się kongres w Instytucie imienia Artura Jaczewskiego, który jest poświęcony pamięci tegoż założyciela i wieloletniego dyrektora.
No i że czy to jakiś mój powinowaty? Ja na to powiedziałem, że to jest mój dziadek. Więc ona była bardzo zdziwiona, no to tego to niech pan ze mną jedzie tam do tego Petersburga. Ja nie pojechałem, ale powiedziałem, żeby ona pozdrowiła ten. No i tam była konsternacja, bo kiedy ona powiedziała, że właśnie w imieniu polskiego wnuka i tak dalej pozdrawia ten kongres, to oni powiedzieli, a skąd się tam Polak wziął? No więc ona mówi, bo profesor Jaczewski, ten Artur, był Polakiem. Nie, nie, on był Rosjaninem. No więc ona tam wyjaśniła i tak dalej. I potem ja zostałem zaproszony do tego instytutu, do Petersburga i 3 razy byłem.
Był pan tam.
3 razy. Raz byłem na kongresie, znów to międzynarodowy kongres, znowu poświęcony jakiejś tam rocznicy, już nie pamiętam, związanej z tym Arturem. Oni tam go bardzo czczą, tak.
Cenią, prawda, tak?
Zresztą muszę powiedzieć, że Rosjanie, nie jego jednego. Ja zauważyłem, że oni tam tych swoich uczonych, którzy mieli jakiś dorobek, wkład i tak dalej, że oni ich pamiętają o nich, robią salę pamięci, zbierają materiały, opracowują i tak dalej.
Pamiętają o nich.
Byłem zaproszony na kongresie tym międzynarodowym do wygłoszenia referatu o polskich korzeniach i polskich potomkach Artura Jaczewskiego. I jestem z tym zespołem tego instytutu ogromnie zaprzyjaźniony. Sobie prezenty robimy, o, na przykład to dostałem właśnie od nich. No, widzi pani taką pocztówkę, korespondujemy i tego. I oni go tam ogromnie czcili, do tej pory go czczą. No i bardzo się zresztą jakoś tak do mnie odnoszą serdecznie. Ja nawiasem mówiąc mówiłem, że nie bardzo rozumiem skąd, a wydali pocztówkę z jego portretem.
Ma pan?
Mam tą pocztówkę gdzieś tam, musiałbym poszukać. I kazali mi na tym kongresie międzynarodowym usiąść i podpisywać tą pocztówkę.
Serio?
Tak, no więc około 500 podpisów złożyłem. Tłumaczyłem im, że właściwie to jest bez sensu, bo ja jego w ogóle na oczy nie widziałem.
Nie widziałem.
On umarł, jak ja miałem 3 lata, więc no,
A nie zostawił żadnej rodziny tam.
on zostawił rodzinę z tego drugiego małżeństwa, ale wszyscy wyginęli w czasie oblężenia Petersburga.
Poznaliście się? A, wszyscy.
Tak, tak. Jeden z jego synów był też mykologiem i jest jedna z książek, podręcznik mykologii, który napisali we dwóch. Także już ten syn wchodził jakoś w ten.
Syn z ojcem.
Ostatni potomek jakiś, ale nie bezpośrednio, znaczy nie syn tego Artura i nie wnuk, ale jakiś taki tam bliski potomek zmarł nie tak dawno. Ja, kiedy Rosjanie przetłumaczyli moją książkę i wydali, to ja w przedmowie napisałem o tym, że właśnie jest mi bardzo miło, że wydają w Rosji i że poszukuję jakichś śladów, jakiejś rodziny i tak dalej, ale nie było żadnego odzewu. Natomiast w tej chwili znalazł się taki kuzyn, który mieszka w Tomsku. Jest takim trochę literatem, trochę dziennikarzem, uczy się gwałtownie polskiego i pisuje już do mnie po polsku.
Tak?
I zbiera dokumentację poświęconą temu Arturowi, pisze książkę o tym Arturze. No i jeden rozdział mi przysłał i był bardzo ciekawy o tym, jakiego wyrzucili z pracy i jak jest ostatni okres jego życia. Drugi rozdział mi przysłał, to były kontakty naukowe jego, to mnie to tak prawdę mówiąc nie interesuje. No i te kontakty mam. Natomiast koniec jego wyglądał w ten sposób, że ten instytut odgrywał w Związku Radzieckim bardzo istotną rolę, bo zajmował się ochroną roślin. I w związku z tym oni dostali bardzo ładny lokal, mianowicie był taki tak zwany Pałac Kaczurbeja, w którym NKWD maltretowało ludzi, ale sobie wybudowało nowoczesny budynek.
Nową siedzibę.
I w 1930 roku oddali ten pałac Kaczurbeja temu instytutowi. I ten instytut się tam przeniósł i dziadek tam miał swój pokój, gdzie mieszkał z żoną, z rodziną.
Mieszkał.
Mieszkał tam, tak. On zawsze mieszkał w tym instytucie, nie przestrzegał godzin pracy i tak dalej. No i proszę pani, i on w 30 roku odbyła się parapetówka, przeprowadzka tego instytutu do tego pałacu Kaczurbeja i on, organizując tą parapetówkę, zaprosił popa, który poświęcił ten budynek.
O!
To Spotkało się z bardzo ostrą reakcją, <laughs> no, można powiedzieć, społeczeństwa leningradzkiego. Miałem wycinki z gazet, gdzie pisali o tym, że do czego to podobne, prawda, i w ogóle niedopuszczalne i tego. Jego następca, uczeń, profesor Wawriłow, napisał, i też dostałem to z gazety, wycinek, napisał w obronie jego, że on święcił nie cały ten instytut, tylko pokój, w którym sam mieszkał. To jest nieprawda, ale tak go usiłował bronić. To nie miało już znaczenia, jego wyrzucili z pracy, zabronili mu w ogóle przychodzić do tego instytutu, ale on przychodził do końca i tam pracował. Mieszkał dalej tam w tym pokoju, tylko deskami mu zabili przejście do instytutu. Jak byłem w Petersburgu, to zwiedzaliśmy ten pałac Kaczurbeja, bo już w tej chwili tam ten instytut przeniósł się w ogóle do zupełnie innego lokalu, no takiego no, już przystosowanego. Nie. No ten pałac jest bardzo, bardzo ładny, żeśmy szukali, który to pokój był, ponieważ w jednym z listów on pisał, że z okna widzi Sobór Isakowski, więc żeśmy patrzyli, który to mógł być pokój.
Który to mogłoby być, tak.
No i wzruszający jest kult, jakim jego otaczają. Jego następca był niesłychanie lojalny w stosunku do niego, przez te 2 lata się nim tam bardzo opiekował, a potem został aresztowany, ponieważ oni, zresztą obaj, nie zgadzali się z tak zwanym radziecką biologią. To był taki Łysienko, to była kawał szumowiny. On był tym takim naczelnym biologiem Związku Radzieckiego. No i wszystkim w ogóle zaprzeczał istnienie genetyki. <laughs> No, głupol kompletny. No i była ta radziecka biologia, która była pośmiewiskiem biologii światowej, ponieważ Wawriłow był uczonym zachodnim, tak samo jak i ten dziadek, no to go aresztowali.
Aresztowali?
Tak, zamknęli go w celi, nie dawali jeść ani pić, aż umarł i wtedy zwłoki wyciągnęli i tak skończył Wawriłow.
Także jest...
A dziadek umarł naturalnie.
Dziadek umarł śmiercią naturalną w ostatnim momencie, bo gdyby był nie umarł, to byliby go na pewno aresztowali i zamęczyli, a tak to umarł sobie w łóżku <laughs> tam w tym pałacu.
Miał szczęście.
No i to muszę powiedzieć, że to dla mnie jest jakaś bardzo taka piękna przygoda. Ja bardzo cenię sobie tych Rosjan. Oni nawet byli tu w Wysowej delegacja, bo był zjazd mykologów międzynarodowy w Krakowie.
Tak? Mhm.
No i ja ich zaprosiłem tutaj do Wysowej mieszkali, tu u mnie byli. No i bardzo, no to rzeczywiście bardzo się przyjaźniłem. Już więcej pewnie do nich nie pojadę, bo już jestem za stary, ale jeździłem, 3 razy byłem i zresztą Petersburg mi się bardzo podobał i mam tutaj gdzieś medal wybity ku czci.
No, przyjemne takie zdarzenie, prawda?
No więc wie pani, taki zaskakujący w ogóle. Gdzieś tu mam medal poświęcony jemu. Tak? Piszę po rosyjsku?
1863-1932.
No tak, tak.
Tak, Otечественной
No więc wie pani, oni go ogromnie go tam szanują.
Mikołogii, tak.
On zresztą był autentycznie dużej klasy światowej, takiej.
Też brodacz, jak pan.
<laughs> No, miał bardzo dobrą opinię, bo po jego śmierci pojawił się między innymi artykuł w Polsce, już nie pamiętam w jakim piśmie, napisany przez polskiego mykologa, biologa, profesora, i on opisywał, właśnie pisał, że zmarł profesor Jaczewski, prawda, i tak dalej, i opisywał swój pobyt na stypendium w Rosji, właśnie u tego Jaczewskiego i bardzo, bardzo ciepło się o nim wyrażał, bardzo, bardzo go tam chwalił i tego.
<laughs> No, dziękuję za tę opowieść. Artur. Mhm. Aha.
Nie, to jest ładna, ładna bardzo historia, taka wzruszająca, no, tym bardziej, że oni rzeczywiście się nim ogromnie tam jakoś tak i chwalą i tego.
Ciekawa historia, tak, tak.
No on dużo po świecie jeździł, także był znany nie tylko, no, głównie w Szwajcarii, we Francji, no i w Ameryce.
Jego.
Także byliby go zamordowali i tak dziwne, że on do 30 roku był tym dyrektorem tego instytutu.
Że przeżył, to prawda? Tak. Tak, tak.
To jest w ogóle dosyć zaskakujące, bo tak matka, ta księżna Golicyn, on był już przed rewolucją, był profesorem, przed rewolucją był nawet tam jakimś tam kamer, tam czymś tam u cara, także miał wszystkie dane, żeby go zamordowali.
Zabić, tak, tak.
Tak. No i jakoś mu tak <laughs> udało się w porę umrzeć.
Gratuluję przodka i dziękuję za opowieść.
Do